Innowacyjny tomograf J P E T zaprezentowano w Krakowie. J P E T, pozytonowy tomograf emisyjny zaprojektowany i wykonany w Zakładzie Fizyki imienia Mariana Smoluchowskiego na Uniwersytecie Jagiellońskim zaprezentowano w Krakowie. Urządzenie różni się znacząco od tradycyjnych tomografów P E T. Użycie detektorów polimerowych, które są kilkudziesięciokrotnie tańsze niż tradycyjnie używane detektory nieorganiczne, w połączeniu z w pełni cyfrową elektroniką pozwalają na stworzenie modularnego i kompaktowego tomografu. Unikalny sposób zbierania informacji o miejscu koincydencji w oparciu o dokładny czas rejestracji fotonów emitowanych z ciała pacjenta pozwala na wykorzystanie zupełnie nowych metod obrazowania pacjenta opartych na rozpadach wielofotonowych, które nie były dotychczas nigdzie wykorzystywane, czytamy w komunikacie prasowym przesłanym przez Narodowe Centrum Badań Jądrowych N C B J. Po latach prac, stwierdzają autorzy komunikatu, można mówić o wielkim sukcesie całego zespołu inżynierów, lekarzy i naukowców. Wśród nich znaleźli się również pracownicy Narodowego Centrum Badań Jądrowych. Profesor Wojciech Wiślicki, dyrektor Departamentu Badań Układów Złożonych N C B J, wyjaśnia, że Centrum Informatyczne Świerk opracowało oprogramowanie do analizy i symulacji danych przeznaczone dla J P E T. Symulacje pozwoliły na ocenę urządzenia zgodnie ze standardami N E M A dla urządzeń diagnostycznych. Nasz zespół opracował również metody rekonstrukcji sygnałów w systemie akwizycji danych oraz rekonstrukcji obrazu ciała pacjenta, dodaje doktor inżynier Wojciech Krzemień. Rekonstrukcja wykonywana jest trzema sposobami, dzięki czemu uzyskuje się rozdzielczość obrazu lepszą niż jeden centymetr. Więcej o projekcie na stronie pod filmem. P A P, Nauka w Polsce.